Siemaneczko, jesteśmy na budowie, na której słupy są wyższe niż jedenastopiętrowy wieżowiec. To jest budowa Baltic Towers w programie WjazdNaBudowę. Ja nazywam się Patryk Nocek, lecimy z odcinkiem. Przedstawię Wam Radka, który kieruje całą tą budową. Cześć, Radek.
Cześć.
Powiedz mi, gdzie my w ogóle jesteśmy i co to za budowa?
Jesteśmy na budowie fabryki wież stalowych dla firmy Baltic Towers. Wieże stalowe będą podstawami, będą stanowić kolumny, oparcie dla turbin wiatrowych, które będą montowane na Bałtyku.
Zainteresował Cię temat energetyki wiatrowej offshore? Koniecznie obejrzyj odcinek na kanale Urban Skylines, do którego link znajdziesz w opisie oraz na ekranie końcowym.
Okej, a jakie liczby reprezentują tą inwestycję?
W podstawowych liczbach, bardzo podstawowych liczbach, inwestycja warta jest trzysta sześćdziesiąt milionów. Powierzchnia części produkcyjnej fabryki to sześćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych, co stanowi równowartość około prawie że dziewięciu pełnowymiarowych boisk piłkarskich. To jest tak dla pokazania skali całego przedsięwzięcia. Kubatura, czyli objętość wewnętrzna tego budynku, to jest około dwóch milionów metrów sześciennych, co oznacza, że zmieściłoby się tutaj objętość około ośmiuset basenów olimpijskich w całości, w całości objętości tego.
osiemset basenów olimpijskich, jakbyś miał zalać tą halę po dach wodą, to tyle by się jej tutaj zmieściło.
Tak. Jeśli udałoby się nam na tyle uszczelnić, że ta konstrukcja utrzymałaby objętość wody.
Rozjechałyby się te wszystkie słupy. Erbud kojarzy mi się z, głównie z inwestycjami mieszkaniowymi, chociaż jak patrzę na to, co tutaj budujecie, to chyba nie do końca jest to prawda.
Nie jest to prawda. Mamy wiele realizacji związanych z budownictwem, między innymi przemysłowym, związanym również z projektem budowy wież wiatrowych na Bałtyku. Oprócz tego nasza spółka, spółka córka O N D E specjalizuje się tylko i wyłącznie w budownictwie infrastrukturalnym, w tym w zakresie odnawialnych źródeł energii. Między innymi no, warto nadmienić, że co trzeci wiatrak w Polsce powstał przy udziale naszej spółki.
Partnerem odcinka jest Rival, Twoi specjaliści od bezpiecznej pracy na wysokości. Dostarczyli tutaj podesty robocze. Linki do partnera w opisie materiału.
A powiedz mi, ile masz teraz osób na budowie?
Na obecnym etapie budowy pracę wykonuje około dwieście osób, z czego mniej więcej jedna czwarta zajmuje się wyłącznie montażem konstrukcji.
A pozostali to co, jakie teraz roboty masz tutaj w trakcie?
Wszelkie roboty budowlane, montaż obudowy, prace żelbetowe, nadal prace w zakresie wzmocnienia podłoża, palowe, prace instalacyjne, sanitarne, elektryczne, szereg prac.
Okej. A powiedz mi, bo w ogóle ta hala no, ma służyć wytwarzaniu y, stalowych wież, które będą na, na Morzu Bałtyckim. A ile tych wieży będzie możliwe tutaj w trakcie roku wytworzyć?
Zaplanowana jest tutaj kompletna linia produkcyjna do wytwarzania około stu pięćdziesięciu wież w ciągu roku. Kompletny wyrób może ważyć nawet do pięciuset ton i po to jest tutaj przewidziane możliwości transportowe tej hali, w tym suwnicę o takim właśnie udźwigu.
Czyli suwnica pięćset ton będzie mogła tutaj podnieść tej, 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 tych, tych wież, tak?
Tak, jeden wyrób ma ważyć do pięciuset ton. Gotowy wyrób, średnica takiego wyrobu jest zaplanowana na do około jedenastu metrów.
E, niesamowite, ale powiedz mi, bo wy ten projekt, tą, tą realizację macie w formule zaprojektuj i wybuduj, prawda?
Tak.
Czyli od inwestora dostaliście projekt bu-, tylko budowlany, tak? A wszystkie projekty wykonawcze i warsztatowe są po waszej stronie, tak?
Inwestor przekazał projekt budowlany wraz z pozwoleniem e, na budowę i tak naprawdę trzeba było podejść do tego zadania nieco kreatywnie. Na etapie rozmów cenowych zaproponowaliśmy inwestorowi szereg rozwiązań optymalizacyjnych, zarówno pod kątem czasu i kosztów dla tego zadania. Między innymi zmieniliśmy całkowicie koncepcję konstrukcji hali, zamieniając rozwiązania oparte na konstrukcji stalowej na konstrukcje mm, prefabrykowane żelbetowe przy udziale naszego partnera firmy Pekabex.
Przedstawiam wam Bartka, który jest kierownikiem projektu odpowiedzialnym za konstrukcję tego budynku. Cześć Bartek.
Cześć Patryk.
Powiedz mi, jako Pekabex, czym wy w ogóle się zajmujecie?
Pion prefabrykacji Pekabex głównie zajmuje się projektowaniem, produkcją, dostawą i montażem konstrukcji prefabrykowanej. Realizujemy projekty praktycznie wszystkie, na których możemy zastosować beton. Produkujemy dla projektów najmniejszych poprzez projekty, duże projekty biurowe, osiedla mieszkaniowe, jak również duże wymagające projekty inżynierskie, takie jak tutaj dzisiaj widzimy, czyli budynki przemysłowe, gdzie konieczne jest zastosowanie dużych elementów o dużych rozpiętościach.
Okej, a jeżeli chodzi o liczby, jakie reprezentują Pekabex, to co, co mógłbyś tutaj powiedzieć?
Rocznie produkujemy około dwieście pięćdziesiąt tysięcy metrów sześciennych betonu.
Robi to ogromne wrażenie, ale żeby zwykły człowiek mógł zrozumieć, no to do czego mógłbyś porównać to?
A to jest mniej więcej tyle, co sto basenów olimpijskich.
sto basenów olimpijskich betonu wy wylewacie i przywozicie w tych wszystkich elementach na różne budowy rocznie, tak?
Dokładnie. Produkujemy ten beton w sześciu zakładach produkcyjnych. Pięć zakładów znajduje się w Polsce, jeden w Niemczech.
A powiedz mi, ile osób zatrudniacie?
Obecnie zatrudniamy około dwa tysiące czterysta osób.
Ogromna liczba. To rozumiem, to są też montażyści, którzy są tutaj na budowie, ludzie na produkcji, ale macie również biuro konstrukcyjne, tak?
Tak. Tak, dokładnie. W biurze, w naszych biurach kilku konstrukcyjnych zatrudniamy łącznie około stu sześćdziesięciu osób.
No to to jest chyba jedno z największych biur konstrukcyjnych w Polsce. A to, a to nie jest wasza wiodąca jakby działalność, projektowanie.
No, nie, nie, natomiast od projektowania wszystko się zaczyna, także e, sam rozumiesz, jak to jest istotne w tym procesie.
No dobrze, a zawróćmy sobie tutaj i powiedz mi, jeżeli chodzi o liczby tej konkretnej inwestycji.
Um, tutaj e, zużyjemy na ten projekt około osiemnastu tysięcy metrów sześciennych betonu, co stanowi około pięćdziesięciu tysięcy ton. Mniej więcej, żebyś sobie porównał, ile to jest, pięćdziesiąt tysięcy ton ważyłoby pięć wież Eiffla, bo jedna wieża Eiffla waży około dziesięć tysięcy ton.
Okej, ale żeby to w ogóle wszystko było możliwe, to trzeba to przetransportować.
Dokładnie.
I jak, jak to się w ogóle odbywa? Bo no, jesteśmy koło, koło samochodu, który no, jest ponadgabarytowy. Skąd wy to wieziecie w ogóle?
Elementy wieziemy z trzech fabryk: z Gdańska, Mszczonowa i Poznania. Największe elementy, te, które dzisiaj widzimy, czyli największy słup, który waży około siedemdziesięciu, różnie siedemdziesięciu do osiemdziesięciu ton, jedzie z Mszczonowa. Te transporty realizujemy w nocy, ponieważ no, ciężko by było pomieścić się z całym ruchem.
Przenosimy się do Mszczonowa pod Warszawą, gdzie trwa załadunek belki o długości pięćdziesięciu pięciu metrów. Jak to w ogóle możliwe, że taki kolos może podróżować po drogach publicznych? Bo mówimy tutaj o transporcie z Mszczonowa pod Warszawą do Gdańska, czyli przez pół Polski musi przejechać taki właśnie transport. Pokażemy Wam, jak, jak to wygląda, ale najpierw zobaczcie w ogóle, jak się produkuje taką belkę. Na początku wyginane są zbrojenia w taki sposób, że nie ma odpadu, ponieważ są kręgi zbrojenia, które są najpierw prostowane, a potem wyginane jest zbrojenie. Z tego właśnie te strzemiona. Następnie są te strzemiona łączone w takie krótkie segmenty. Potem krótkie segmenty są transportowane tutaj i z nich są montowane już całe dźwigary, do których dokładane jest zbrojenie proste i wszystkie akcesoria. Jak mamy gotowe zbrojenie całej belki, to jest ona przetransportowywana na linię produkcyjną. Następnie tam prze-, przeciągane są cięgna, które będą potem służyły temu sprężeniu całej tej belki, a sprężenie jest siłą prawie dziewięciuset ton. Potem tą belkę trzeba zamknąć w szalunku, po czym można przystąpić do betonowania. Po ośmiu godzinach otwieramy belkę, a po dwudziestu czterech godzinach można przyłożyć tą siłę tego naciągu do tej belki, czyli dziewięćset ton i również można ją podnieść. Po dwudziestu czterech godzinach od zabetonowania, czyli bardzo szybko. A potem belka jest transportowana do magazynu, a potem to, co zobaczycie za chwilę, transportowana z Mszczonowa do Gdańska.
Taki transport y, wymaga często też przebudowy infrastruktury. Konieczne jest na przykład usunięcie pewnych znaków na rondach, czasami latarni.
O.
Także jest to mocno zaawansowany logistycznie projekt, ponieważ praktycznie wszystkie elementy na tym kontrakcie są ponadgabarytowe, czyli praktycznie większość elementów musi dojechać do szóstej rano, czyli w nocy, tak żeby można było je zamontować w dzień.
Okej, ale tutaj mamy słup, który jest duży i ciężki, ale to nie jest najdłuższy element, który tutaj transportujecie, prawda?
No nie, stoimy w nawie, gdzie dźwigary będą miały około czterdziestu czterech metrów długości. Mamy też dźwigary, które będą miały prawie pięćdziesiąt pięć metrów długości. To jest najtrudniejsze wyzwanie logistyczne na, na tej trasie.
Powiedz mi, Bartek, jakie są zalety prefabrykacji względem tradycyjnej, monolitycznej konstrukcji?
Patryk, no przede wszystkim jakość. Produkujesz elementy pod dachem w kontrolowanych warunkach, z kontrolą jakości, z inżynierami doświadczonymi.
Nie pada na głowę, jest ciepło.
Nie pada na głowę, jest ciepło, ludzie chcą tam pracować, to też jest, to jest duża zaleta. To pierwsze. Drugie, nośność. Konstrukcja prefabrykowana, żelbetowa ma dużą nośność. Przy mniejszych rozmiarach elementów, przy mniejszych przekrojach jesteśmy w stanie osiągnąć dużo większą wytrzymałość. Co więcej, szybkość realizacji. Taka konstrukcja realizowana jest mniej więcej w pięć miesięcy. To jest naprawdę szybko względem...
No bo większość roboty dzieje się u Was w fabryce, a to, co widzimy tutaj, to jest tylko składanie z klocków Lego takiej hali, nie?
Dokładnie.
Takie...
Dokładnie, więc też te koszty ogólne wydawane na budowę też są mniejsze. Co więcej, beton ma dużą wytrzymałość na działanie ognia. W zasadzie każda konstrukcja jest odporna na sześćdziesiąt minut, a jesteśmy w stanie osiągnąć bardzo łatwo nawet dwieście czterdzieści minut odporności ogniowej.
Ale to tutaj bardziej porównałeś do konstrukcji stalowych, bo przy monolicie też możemy to zrobić, nie? Na budowie.
Trochę tak, ale raczej nie wylejesz tak długich dźwigarów na budowie.
No byłoby to na pewno bardzo skomplikowane. I, i deskowanie na budowie też by kosztowało swoje, nie?
Dokładnie. Oczywiście, oczywiście. Raczej nie znam takiej realizacji w Europie, gdzie ktoś podjął się produkcji takich dźwigarów na budowie.
Przedstawiam Wam Łukasza, który kieruje montażem konstrukcji tego budynku. Siemanko.
Cześć, Patryk.
Powiedz mi, na jakiej wysokości jesteśmy?
W obecnej chwili znajdujemy się na jakichś trzydziestu metrach yy, na podnośnikach firmy Rival.
I jaki jeszcze inny sprzęt wykorzystujesz tutaj na budowie?
Dźwigi od stu dwudziestu do sześciuset ton, samojezdne, jak i gąsienicowe. Podnośniki w obecnej chwili używamy najwyższe w Polsce, jeśli chodzi o podnośniki samojezdne, od trzydziestu do pięćdziesięciu siedmiu metrów, wysokość robocza. Korzystamy tak samo z ładowarek samojezdnych, co musimy też oczywiście używać je przy odpowiednich kompetencjach. W obecnej chwili odbywa się montaż dźwigara. Dźwigara o rozpiętości czterdziestu pięciu metrów, o ciężarze pięćdziesięciu pięciu ton.
I to tutaj właśnie na dwa dźwigi jest montaż takiego, takiego dźwigara.
Tak, na dwa dźwigi, sześć osób, brygada sześcioosobowa.
Ale przed tym, jak się pojawił dźwigar, to na, najpierw musimy zacząć od spodu. Jak montujecie słupy?
Oczywiście. Kolejność montażu, tak jak widać, zaczynamy od słupów. Słupy przyjeżdżają na aucie, muszą być montowane z kół. Używamy do tego dwóch żurawi, specjalnych zawiesi. Podjeżdża słup, zapinamy na specjalne zawiesia. Dopiero w tym momencie może być zluzowane przez kierowców zabezpieczenia, ponieważ ten słup jest takich gabarytów, że jest niebezpieczeństwo, że mógłby się przechylić, przewrócić, uszkodzić. W momencie podnoszenia słupa z samochodu, słup jest ściągany na dźwigi, auto wyjeżdża. W tym momencie zaczynamy proces podnoszenia, czyli dźwig pomocniczy zapięty u podstawy słupa podtrzymuje cały czas słupa, dźwig, który montuje, podnosi go do pionowania. W momencie, kiedy słup zostaje spionowany, dźwig pomocniczy zostanie wypięty. No i dźwig, czyli sześćsetonowy dźwig gąsienicowy, kieruje słup w miejsce, gdzie jest montowany.
W ogóle to jest niesamowite, bo tego trochę nie widać, powiem, tej skali, bo tu jest wszystko ogromne. Ale ten słup, on ma, on jest wyższy od jedenastopiętrowego bloku z wielkiej płyty, prawda? Jeden słup na raz montowany.
Zgadza się. Ten słup ma trzydzieści cztery metry. Słupy są tutaj od sześćdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu ton. Specyfika tego montażu jest też bardzo ważna, ponieważ słup nie może pozostać luźno stojący, czyli, żeby było jasne, stawiamy słup, słup, pomiędzy słup wchodzi płyta T T, musi być spięty, musi być spięty jako całość.
I tak na noc możecie zostawić plac budowy.
Dokładnie tak.
Ile na takiej dużej budowie musi pracować osób przy konstrukcji budynku?
Na chwilę obecną przy konstrukcji żelbetowej pracuje u nas czterdzieści pięć osób. To są ekipy sześcio-siedmioosobowe, jakieś pięć sześć ekip brygad montażowych, plus oczywiście jeden z najlepszych nadzorów, cztery osoby, które to wszystko ogarniają.
Okej, a jakbym śmiał porównać ile, gdyby to była zwykła, tradycyjna budowa monolityczna, to ile tu osób by musiało być?
Moim zdaniem około trzysta osób.
Okej, to jeżeli na tej budowie jest mniej osób, no to pewnie jest bezpieczniej, prawda?
Oczywiście, że tak. Bezpieczeństwo to jest jeden Z najlepszych współczynników patrząc na takie budowy, ponieważ jeżeli pracuje na takiej budowie czterdzieści pięć osób, to jesteśmy to w stanie ogarnąć w pięć osób. A jeżeli tu by pracowało trzysta osób, to ta budowa to by było jedno, jedno wielkie niebezpieczeństwo.
To prawda, ale jeżeli chodzi jeszcze o bezpieczeństwo, bo jesteśmy w zatoce, nad samym morzem, to czy tutaj nie jest tak, że ten wiatr Wam mocno przeszkadza przy montażu?
Szczerze powiedziawszy, obawialiśmy się tego, że pracując w samej zatoce będziemy narażeni właśnie na warunki atmosferyczne, przede wszystkim wiatr, który nas ogranicza przy montażu takich elementów na takich wysokościach, ale wbrew pozorom do tej pory mieliśmy może jeden czy dwa incydenty, yy, że wiało powyżej tych norm, co my potrzebujemy, czyli powyżej dziesięciu metrów na sekundę.
To akurat nie trafiliście w ten moment, kiedy ten żuraw tutaj na stoczni się przewracał.
Dokładnie tak, to było, jakby nie patrzeć, pięćset metrów od nas żuraw wpadł do zatoki.
To jak to było? Wtedy nie pracowaliście?
Tak, to była, to był piątek, godzina szesnasta, my byliśmy już spakowani w drodze do domu.
Stoję na dźwigu, który ma sześćset pięćdziesiąt ton masy. Dajcie znać w komentarzu na dole, co wy byście zmieścili w tej hali, która ma sześć hektarów powierzchni, a wysokość to ponad trzydzieści metrów. Co by się we wnętrzu tej hali zmieściło? Po tej stronie i inne ciekawe odcinki do obejrzenia, a tutaj koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Patryk Nocek, cześć, cześć!